Cześć. SMS przyszedł. A ja witam was bardzo serdecznie w odcinku. Siemanko, siemanko, i się coś pokazało. Teraz będziemy czekać. Ojej, nie dałem tego stopera. <laughs> Teraz będziemy czekać, aż wbijemy na serwer, więc widzimy się na serwerze. Witam was bardzo serdecznie, jesteśmy już na nowym serwerze. No, pogramy gdzieś tak z 10 minut, bo to nam zostało niestety. Chyba. Coś się tak właśnie sam zdziwiłem, ale przynajmniej chcę mieć jednego zabicia. Nie, to są jakieś jaja, patrzę.
Uwaga, przejęliśmy kontrolę nad celem.
<laughs> To nie ma sensu. Ej ludzie, to nie ma sensu. Przecież biłem, pisało na liście, że jest 20 osób. Kurde, chyba trzeba coś odjąć od tej listy, bo nie ma 20 osób. Jak tu jest 20 osób, to jestem... Pip. <laughs> O Jezus. A, dzisiaj sobie chyba nie zagramy. Dobra, pozwiedzajmy mapę. Czekajcie. Okej. Okay. C4 uwielbiam.
C4 na miejscu.
O lol. <laughs> I boom, jeb.
Cel został zneutralizowany, powtarzam.
Dobra. Okej.
Cel został zneutralizowany, odbiór.
Myślałem, że weszło. Dobra. Idziemy, idziemy, idziemy. Nie no. What? Ale nie ma sensu tak grać. Ja gram czas. No ja. What? Jezus. Co tam jest? Help. O kurwa. Popatrzcie. Co to było? Co kurwa? Wiecie co? <laughs> Co to było? <laughs> A miałem wam mówić, co będzie w sekundzie. No i zjebałem.
Teraz muszę się skupić, poczekajcie chwilę. No nie, to mnie troluje. No gdzie to jest? A, kurde. Nie no, to wkurza. <laughs> Nie myślę, że jestem taki agresywny, bo niektórzy ludzie myślą, że jestem takim nałogowcem do przeklinania. Ja.
Wielkie dzięki, stary. Uwaga, podkładam C4.
Nie ma za co.
Uwaga, przejęliśmy kontrolę nad celem, odbiór.
Sam pierdolisz, kurwa.
Tak trzymać, odbiór.
Kurwa, gówno jest.
Naboje, kolego, trzymaj.
Bierzesz? Nie bierzesz? A to się walę. Nie no, wkurza mnie to. Działa, co to? Jezu. Wszedłem do tego. Kurde, nie mogę, dobra. Okej. Biegniemy. Później mnie zabiją. Ale jeszcze jedna akcja i koniec. Czyli ta. Gdzie oni są? A, tu są. Dużo osób jest za serwer. 2 na 2. Powiem wam tyle. To będzie bardzo krótki odcinek, 16-minutowy naszego BF-a. Sorry, że taki ogólnie nic nie wnoszący. Inne już naprawy będą, ale wybrałem inny serwer i to miałoby 20 osób. A nie chce mi się zmieniać, bo i tak teraz muszę to wyrenderować tylko i spadam, bo jest 12 w noc. Tak. No to powiem, że tyle. Myślę, że teraz postaram się tak za tydzień już, za tydzień nie, sorry, za 2 tygodnie częściej wrzucać odcinki, bo wtedy już zdam, skąd już zdam. Wtedy już będę mieć po pisaniu.
I następny będzie to już pod koniec roku, więc to będzie spoczko. No i myślę, że będzie ok. Więc to na tyle, trzymajcie się i pa pa.